Czy to jest trochę tak, że wtedy, gdybyś miał wcześniej potomka i wcześniej miałbyś ten bullshit check i byś wcześniej się nauczył odcinać rzeczy nieistotne od istotnych, to ta wartość, która by się pojawiła, to brak tych żółtych kartek? Czy to o to chodzi, że trochę szkoda, że jednak aż do nich dojechałeś?
Hmm. Myślę, że tak. Myślę, że tak.
Okej. To powiedzmy może na tyle...
Przepraszam, jestem nawet w stanie postawić taką cezurę czasową, do której y, powinno mniej więcej następować takie bardzo, bardzo ciężkie, bardzo ciężka praca po stronie, po stronie prawnika. Na pewno całe, całe studia, na pewno cała aplikacja i podejrzewam, że jeszcze dwa, trzy lata w, w życie zawodowe, czyli plus minus w okolicach trzydziestki trzeba zacząć przyhamowywać.
A czy to nie jest trochę tak, że tego logicznym wnioskiem byłoby, że prawnicy powinni mieć dzieci po trzydziestce?
Hmm, Albo chwilę przed, albo, bo tu wchodzimy na jeszcze inną rzecz. W naszym zawodzie dobrze się zaczyna zarabiać chyba relatywnie późno, chociaż wróć, to może nie być dobre sformułowanie, bo nie wiem, kiedy w innych zawodach zaczyna się zarabiać przyzwoicie. Natomiast to jest mniej więcej ten okres, w którym człowiek czuje się pewnie z, też z posiadaniem rodziny od tej strony materialnej. Tak bym powiedział.
Czy można wtedy przyjąć tezę, że jeżeli finanse nie są kłopotem, bo nie wiem, bo rodzina pomogła, mm.
Mhm.
bo drugi małżonek jest, nie wiem, satysfakcjonująco wynagradzany, bo chciałem powiedzieć, jest programistą, ale chyba te czasy przemijają, przynajmniej ciągle takie echa gdzieś tam po internecie mnie spotykają.
Mhm.
Natomiast jeżeli drugi małżonek jest dobrze uposażony, finanse nie są dla nas tematem, to wtedy warto wcześniej zdjąć nogę z gazu? Jeszcze wcześniej, czyli nie wiem, w połowie aplikacji, przed aplikacją.
Mm. Nie.
Dlaczego?
Dlatego, że kiedyś trzeba tą wiedzę nabyć. Ona się sama, sama nie pojawi.